Jak Ariana po pierwszej nocy w tub hostelu?
Jest okej. Trochę tu śmierdzi, tak lekko takim stęchlakiem, w ogóle jest tu strasznie wilgotno. I kogut strasznie pieje, całą noc pieje i teraz też pieje, może będziecie go słyszeć nawet. Ale ogólnie jest okej, da się przeżyć.
Gotowa na kolejne podróże?
Tak.
Cześć i czołem, witam kolejnego dnia. Moje wyjaśnienie, wczoraj trochę mi się pomieszało, myślałem, że byliśmy w lagunie Lol-ha. Lol-ha jest odrobinę wcześniej, ze względu na taki memiczny, memiczne poczucie obowiązku. Wybierzemy się dzisiaj do Lol-ha. Oprócz tego zwiedzimy sobie dzisiaj pierwszą cenotę, która jest połączona z tym jeziorem Bacalar. W ogóle całe jezioro Bacalar, przy którym jesteśmy obecnie, jest zasilane przez cenoty, czyli te takie jaskinie krasowe. Co jest ciekawe w ogóle, że niektóre z tych jeziorek są celowo przez Meksykanów wysadzane dynamitem, żeby je powiększyć i sprawić bardziej turystycznymi. Także dziś obejrzymy pierwszą naszą cenotę, może uda nam się w niej nawet popływać. Zbieramy się i ruszamy w trasę, żeby zobaczyć, co do zaoferowania ma nam tutejsza natura.
Przed wyruszeniem w podróż do cenot i...
Mhm.
Gracias.
Okej.
It's fine.
Gracias.
Moje dobre.
Moje też.
Moje lepsze. Przed wyruszeniem w podróż zatrzymaliśmy się jeszcze, żeby zjeść coś na śniadanie. Mieliśmy trochę problem, żeby coś znaleźć, bo dzisiaj jest szóstego lutego, czyli dzień Konstytucji Meksykańskiej. Ale udało nam się znaleźć taki przydrożny bar, nazywa się El Morelense Bacalar. No i zjemy sobie jedzonko. Marcin y, postanowił na dietetyczną wersję, czyli fondue serowe. Ja wybrałam sobie gringa. Gringa to jest tortilla pszenna zapiekana z serem, mięsem i do tego jest side z guacamole, tutaj akurat w tym lokalu. I mamy jeszcze dwa napoje, wodę, ja mam wodę limonkową z chią, a Marcin ma wodę z gujawą.
Jednym z moich ulubionych meksykańskich przysmaków jak na razie jest tak zwane queso fundido, czyli fondue serowe. To jest podawane w takim gorącym garnuszku z serem. Już jadłem to w innym miejscu w Cancun. No i robi się z tego takiego zawijaska, bo dostaje się w zestawie z tym serem takie pudełko na tortillę i ono jest trzymane styropianowe, żeby trzymały te tortille temperaturę. No i można sobie zrobić takiego zawijaska, dodać jakąś salsę. Ja tutaj mam akurat salsę jalapeñosową, bardzo pikantną. Pozostaje delektować się tym wspaniałym przysmakiem.
To nie jest salsa jalapeno, to jest salsa habanero na pewno, bo bardzo ostra. Mm. Ale serek jest pyszny. To jest taki serek, który trochę przypomina w konsystencji oscypka, bym mógł powiedzieć. Jest mocno słony, lekko twarogowy, bardzo smaczny. Dotarliśmy już do Cenote Azul, czyli cenoty, w której będziemy zaraz pływać, ale ku mojemu niezadowoleniu niestety stoi za mną autobus wycieczkowy, więc boję się, że może być tłumnie. Na szczęście cenota jest dosyć duża, ale uwaga, to jest Cenote Azul obok Bacalar. Bardzo podobna jest obok Tulum, żebyście nie pomyśleli, planując swoją wycieczkę po Meksyku, że to jest zła Cenote Azul. Bez sensu, mają dwie takie same nazwy, no ale co zrobić? Lecimy się kąpać.
Jesteśmy już na miejscu i widzimy przed sobą cenotę. Ona jest bardzo dużą cenotą, nie jest taką zakrytą, tak jak y, większość, które ja oglądałam, jakie są w Meksyku. Zapłaciliśmy pięćdziesiąt peso za dwie osoby. No idziemy zobaczyć, jak to wygląda, jak będzie, jaka woda, czy zimna, czy ciepła. Wiem, że jest na pewno bardzo głęboko i pani ma takiego fajnego, mm, takie fajne koło do pływania, też by nam się przydało, ale niestety będziemy musieli pływać. Jezus Maria, jakie czerwone.
Tak?
No.
Może tak kontrastują z błękitem tej wody.
Recenzja laguny. Laguna bardzo fajna, warta swojej ceny. Dużo ryb przy drzewach, które są wokół tej laguny, także polecam.
Identyczni.
Cieszę się, że już lecimy.
Czemu?
Fajna muza, ale wolę dźwięki przyrody.
Czy Ariana jesteś gotowa na LOL? A!
Jestem gotowa.
Na co?
Na Lol-ha.
Udało się, dotarliśmy do zatoczki, która nazywa się Lol-ha i jest przepiękna. Ma coś, co jest rzadko spotykane w Meksyku z naszego doświadczenia jak dotąd, czyli trawnik. Można sobie usiąść w cieniu pod palemką, tak jak my to uskuteczniliśmy. Wstęp tutaj kosztuje sto peso. No ale myślę, że za taką piękną lazurową wodę to naprawdę warto. Lol-ha jest takim dopływem właściwie do jeziora Bacalar, taką wąziutką rzeczką. Jest sznur, huśtawka, z której można skakać do wody, co na pewno zrobimy, jak pójdą sobie już stamtąd dzieci w pewnym momencie. No i co? Plażujemy. Czy można to nazwać plażowaniem?
Można to nazwać plażowaniem moim zdaniem. Także plażujemy. Jest pięknie, rajsko.
To prawda. Przepraszam, jeżeli nie ma tu jakichś super cennych informacji kulturoznawczych, ale to jest też trochę takie miejsce, w którym się wypoczywa, które jest piękne, więc to, czym możecie się cieszyć, to nie super ciekawostkami na temat tego jeziora, tylko ładnymi widokami. It's okay. No bardzo przyjemne miejsce. Na pewno jedno z fajniejszych jak na razie, w których byliśmy w Meksyku. Ale plecy bolą. Mam nadzieję, że udało wam się zobaczyć mój skok do wody oraz mój epicki upadek na ziemię. Lecimy stąd.
Jak wiadomo, woda wyciąga i po całym dniu spędzonym w cenocie i przy lagunie postanowiliśmy coś przekąsić. Jest to taki późny lunch i wybraliśmy się do knajpy, która słynie z empanad i z czegoś, co nazywa się paste. I jest to taki rodzaj po prostu pasztecika. My wybraliśmy sobie jeden pasztecik z tuńczykiem i oliwkami, ser, szynka i ser pieczarki. Zobaczymy, czy będzie smaczne.
I dwie kawki.
I dwie kawki, tak. No dwie kawki.
Pięknie podane.
Bardzo ciepłe, bardzo dobre.
Przedziwna rzecz za mną, czyli deszcz, który pada pomimo słońca. Kanapeczki czy te pasty. Te pasty wypadły bardzo smacznie, bardzo dobre, dobra kawka. Polecamy to miejsce na śniadanko, bo to jest mocno śniadaniowe miejsce, takie mam wrażenie. Co ciekawe, mieli bardzo dobre francuskie ciasto, co wydawało mi się, że może być rzadkie w Meksyku. Tu wypadło fantastycznie. Lecimy dalej, odpocząć chwilę w naszym tubo hostelu i pewnie pójdziemy gdzieś do centrum na kolację.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień w Meksyku. Było bardzo fajnie. Spędziliśmy go w dwóch lagunach, w Lol-ha i w Cenote Azul. Było wspaniale. Wypoczęliśmy. Teraz idziemy na kolację do Food Park Aldea dwadzieścia osiem. Jest to jakieś miejsce z różnymi jedzonkami, także zjemy sobie tam na spokojnie kolację. Nie biorę już ze sobą kamery, żeby nie tachać jej ze sobą, a my widzimy się już jutro w podróży do Campeche. Troszeczkę wcześniej krytykowałem nasz hostel za to, że jest odległy od wszystkiego. To się nie zmieniło, ale trzeba przyznać, że bardzo dużo zyskuje wieczorem, bo jest tu naprawdę ładnie, jak są zapalone światełka, no to jest naprawdę przytulnie i ciekawie. Do zobaczenia jutro. Także jesteśmy gotowi do dalszej podróży. Ruszamy zaraz do centrum Bacalar, żeby obejrzeć sobie jeszcze twierdzę, która się tu znajduje. No i będziemy ruszali już na północ półwyspu Jukatan do Campeche, albo Campeche, albo Campeche. Nikt nie wie, jak to się wymawia.
Nikt nie wie.
Nikt nie wie. Jest to niewiadoma sprawa. Także ruszamy. Chyba nie ma nic. Okay. Przed wyjazdem przeszliśmy się jeszcze na fort w Bacalar. On powstał na początku osiemnastego wieku i wybudowali go Hiszpanie po to, żeby bronić się przed piratami. Ale spójrzcie sobie teraz na mapę. Widzicie? Bacalar nie jest nad morzem, nie jest nad oceanem, nie jest nad dużą wodą, więc skąd tutaj piraci? Już tłumaczę. Fort ten został zbudowany po to, żeby chronić się przed piratami, którzy przypływali tutaj przez zespół kanałów, które łączyły jeziora, które są znowu przy oceanie. I piraci po prostu zostawiali swój statek na brzegu i niewielkimi łodziami przyjeżdżali, przypływali tutaj rabować tę miejscowość. Forteca jest dosyć potężna, ma fosę, w rogach są armaty dosyć duże. Dziś już nie służą do obrony tej miejscowości, dziś służą iguanom do wygrzewania się.
Jak się okazuje, ciężki jest los turysty. Bilety dla turystów kosztują sto dziesięć peso, a dla lokalsów pięćdziesiąt pięć peso. No ale trudno.
Voy a echarme un taco, dice, otra vez, otra vez. No quieres nada de ahí de la señora.
Pan kupi sobie za pięćdziesiąt pięć, my mamy za sto dziesięć.
¿Qué vende panuchos, salbutes, empanadas?
Chciałbym zwrócić waszą uwagę na niesamowitą ekspozycję zardzewiałych kół od armat. No wspaniałe, wspaniała kolekcja. No, zapierająca dech w piersiach.
No i zwiedziliśmy Fort San Felipe. Dosyć fajne. Muzeum w środku nie wiem, czy jest warte odwiedzenia. Przypomina trochę muzea w Polsce w latach takich dwa tysiące, mało interaktywne. Aczkolwiek uważam, że ma bardzo fajnie opisaną historię Majów na półwyspie tutaj, więc jeżeli jej nie znacie, nie czytaliście nigdzie, no to fajne miejsce, żeby sobie ją tak streścić i przyswoić mniej więcej, jak to wyglądało. To będzie wszystko z Bacalar. Myślę, że mamy powody, żeby tu wrócić, ze względu na to, że na przykład nie wypożyczyliśmy sobie kajaka, żeby popływać po tej głównej lagunie, po tym głównym, największym jeziorze. Trochę poruszaliśmy się po obrzeżach, więc na pewno jest powód, żeby tu wrócić. No i przede wszystkim no, średnio właśnie doświadczyliśmy tego jeziora siedmiu kolorów, aczkolwiek woda ma przeróżne barwy również w tych bocznych lagunach, w których my się znajdowaliśmy, czy, czy w Cenocie Azul, czy przy Lol-ha, czy przy Sakha, ona wyglądała troszeczkę inaczej. No a właśnie z tego Bacalar słynie, że jest to jezioro siedmiu kolorów, gdzie woda ma siedem odcieni niebieskiego, zielonego, morskiego, szmaragdowego. Fajne miejsce, totalnie je polecamy. Może nie zostawajcie w tym samym hotelu co my, tym hostelu, bo nie jest to jakieś wybitne miejsce. Przede wszystkim jest bardzo daleko od centrum, co jest problematyczne. No ale poza tym było naprawdę super. Dzięki, Bacalar. Ariana? Możecie zobaczyć sobie jeszcze, jak dronem latam wokół fortecy i pokazuję wam, jakie kolory ma to piękne jezioro nieopodal. Narka.